Witam Was bardzo serdecznie w oczywiście podsumowaniu ostatniej kolejki Ekstraklasy. Była to bodajże dziewiętnasta kolejka. Kolejka, która miała za sobą kilka ciekawych spotkań, o których sobie tutaj powiemy, bo było naprawdę troszeczkę się działo, było troszkę takich zaskakujących wyników, było te, były zespoły, które rozczarowały, były zespoły, które naprawdę też bardzo dobrze się pokazały. Także o tym sobie oczywiście rzecz jasna powiemy. Witam Was oczywiście Sebastian Chorągwicki. Dawno mnie też tutaj nie było, natomiast myślę, że wraca Ekstraklasa, więc takie podsumowania będziemy sobie po prostu robić. Oczywiście nie będziemy podsumowywać wszystkich spotkań, bo, bo byłoby to za długie, więc podsumujemy sobie takie po prostu przeze mnie wybrane spotkania. Zaczynamy od meczu, który, na który ja osobiście bardzo czekałem, czyli Widzew Łódź, Jagiellonia Białystok. Niestety rozczarowanie, jeśli chodzi o Widzew. Byłem bardzo ciekawy, czy te transfery, czy te właśnie no, bardzo duże transfery finansowe przełożą się na jakąś piłkarską. No niestety się nie przełożyły, ponieważ Widzew ten mecz przegrał i przegrał, umówmy się, w sposób zasłużony. Jagiellonia wypunktowała tak naprawdę Widzew, tak naprawdę Tak naprawdę tutaj Widzew nie miał zbyt wiele do powiedzenia. Widzew grał słabo. Widzew grał słabo, słabo się organizował, brakuje jeszcze tych automatyzmów. Umówmy się, trener Widzewa nie ma zbyt wiele czasu. Nie wyglądało to dobrze. Brakowało tym wszystkim płynności. Jagiellonia była zaprzeczeniem tego, co, co, grała, co, co grał Widzew tak naprawdę, bo, bo Jagiellonia miała wszystko. Miała cwaniactwo, miała, miała właśnie tą szybkość, też granie, urozmaicenie tej gry, tak, ten przerzut na drugą stronę. Myślę, że, że po prostu no, no Widzew nie jest w formie, być może zbyt wielu piłkarzy przyszło i to się niestety na ten moment jeszcze na grę właśnie tego klubu nie przekłada. Natomiast oczekiwania są duże, a póki co gra no, nie zachwyca. Nie zachwyca i długo chyba zachwycać nie będzie. No, no niestety, Widzew tutaj bez żadnych argumentów. Jagiellonia no tutaj no, mogła się podobać. Przede wszystkim mówię, gdzie warunki były trudne, nie oszukujmy się, wiadomo, że czasami gdzieś ta piłka nie, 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 nie chciała, że tak powiem, się tak podać, jakby się chciało i tak dalej. Wiadomo, ta murawa nie była też idealna i to jest jasne. Natomiast myślę, że, że Jagiellonia po prostu zagrała, też była dobrze przygotowana do tego meczu. Tutaj trener Siemieniec pokazuje, że, że wcale nie trzeba mieć jakiejś wybitnej kadry.
Wiesz, Jagiellonia nie robiła jakichś wielkich ruchów transferowych, tak? W porównaniu oczywiście do, do Widzewa to w ogóle, ale, ale ogólnie rzecz biorąc. A mimo wszystko ten zespół jest dobrze po prostu do, do tej rundy przygotowany, po prostu wypunktował bardzo dobrze ten zespół i jakby to jest klucz do, do, do sukcesu. I myślę, że Jagiellonia będzie bardzo i to bardzo mocna w tym sezonie i będzie, będzie biła się o tytuł mistrzowski. Jeśli chodzi o mecz Lecha Poznań z Lechią Gdańsk, tu mieliśmy kolejne takie właśnie zaskoczenie, no bo tutaj Lechia wiadomo w jakiej sytuacji, Lechia raczej po prostu chce się utrzymać w lidze, natomiast Lechia grała bardzo, bardzo fajnie, bardzo, bardzo sympatycznie się patrzyło na grę Lechii, gdzie po prostu wykorzystywała wprost błędy, katastrofalne błędy w defensywie właśnie Kolejorza. To, co Kolejarz robił, no myślę, że wypowiedź Bońka była dosyć dobra po tym meczu, nie wiem na jakim kanale, ale, ale, ale gdzieś mi tam to mignęło, że, że tam w zasadzie Rokuszewski mógłby stać, prawda, i, i Boniek, i tam paru jeszcze innych dziennikarzy i by na to samo, na to samo wyszło. I prawdę powiedziawszy, patrząc na to spotkanie, no trochę tak, tak trzeba powiedzieć, że, że faktycznie ta gra w defensywie bardzo, bardzo słaba. Biorąc pod uwagę te możliwości Lecha, które, które są, to widać, że tam po prostu pasywność, ale jeśli dołożymy do tego, że nie tyle co pasywność, ale również oprócz pasywności to jednak takie bardzo proste błędy techniczne, które na pewnym poziomie nie powinny się zdarzać. A też gra w ofensywie, nie chcę powiedzieć, że nie istniała, natomiast też, też miałem wrażenie, że tutaj mm, brakowało szybkości, zaskoczenia, elementu właśnie takiego zaskoczenia. Lechia się też dosyć dobrze organizowała, ale też mówię, Lech nie, nie sprawił tego, żeby żeby tutaj jakoś właśnie, wiecie, żeby ta Lechia była rozłożona na, na łopatki. Tak naprawdę ta pierwsza bramka, pierwsza i jedyna bramka dla Lecha, taka bardzo mocno, bardzo mocno e, przypadkowa. To, co Lechia tutaj, za co Lechię trzeba pochwalić, postać e, Bobczka, który naprawdę niesamowicie gra. Niesamowicie gra, jest mega wartością Lechii. No jak popatrzycie na Lecha Poznań, to jest Izak, który cały czas chce, ale który tych piłek nie dostaje i mecz ten kończy się jeden do trzech dla Lechii Gdańsk. Widzew Łódź, Łódź podobny wynik, tylko no oczywiście wynik korzystny dla Jagiellonii. Kolejny mecz, który sobie omówimy, to jest mecz Motor Lublin Pogoń Szczecin i tutaj można też dużo powiedzieć, czy jest to zasłużone, wygron- zasłużone zwycięstwo Motoru. Oczywiście, że tak.
Pomimo tego, że są różne głosy, że tutaj ten mecz można było z tego meczu wyciągnąć więcej, pewnie, pewnie tak, natomiast myślę, że, że, że mimo wszystko Motor zagrał na bardzo dobrym, na bardzo wysokim poziomie. Naprawdę fajnie się na ten mecz patrzyło. Była, po pierwsze było dużo sytuacji ofensywnych, których Motor nie wykorzystywał. Tu, tu jest jedyna, jedyna moje takie ale, że faktycznie ta skuteczność powinna być na troszeczkę wyższym poziomie. Stać na to ten zespół, bo mają kilku zawodników, którzy potrafią wykorzystywać sytuację. Ale tutaj pierwsza postać, która przychodzi mi do głowy i która była w mojej ocenie decydująca w tym spotkaniu, Karol Czubak. Jest świetnym napastnikiem. Pokazywał to w, w pierwszej lidze, pokazuje to w Ekstraklasie. Tak naprawdę w tym meczu gol oraz asysta. Mógł tych bramek i asyst zaliczyć jeszcze więcej w tym spotkaniu, bo, bo, bo jak mówię, Motor tych, tych, tych sytuacji troszeczkę nam stworzył. Natomiast osobiście uważam, że, że, że Motor zagrał naprawdę dobry mecz. Oczywiście mówię, no, był rzut karny dla, dla Pogoni, który mógł doprowadzić do remisu dwa do dwóch, ale tak się nie stało. Tak się nie stało. Dlaczego się tak nie stało? Bo uważam, że był, byłby to trochę moim zdaniem niesprawiedliwy wynik, biorąc pod uwagę, że jednak Motor był bardziej zaangażowany w te akcje ofensywne, był bardziej scalony w defensywie, a, a dziś Pogoń w, na przykład w pierwszych fragmentach tego spotkania, no to miała bardzo wielkie problemy w defensywie. Każda wrzutka, tak naprawdę każda wrzutka to była groźna sytuacja. Zresztą pierwsza, pierwsza bramka dla Motoru właśnie padła po takiej wrzutce, gdzie Czubak tak naprawdę no, niewiele musiał zrobić yy, i tak trochę bardziej ta piłka jego tak nastrzeliła, więc, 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 więc tutaj yy, duże błędy w defensywie, duże błędy w defensywie i też mam wrażenie, że w ofensywie też nie, nie było wiele, nie było wiele lepiej. Były fragmenty, kiedy Pogoń trochę dochodziła do głosu, natomiast Motor tych sytuacji moim skromnym zdaniem stworzyła więcej. Ten mecz zakończony wynikiem dwa do jednego. Niestrzelony ten rzut karny przez Kamila Grosickiego. Nie winiłbym tu Kamila. Kamil akurat w tym meczu e, chciał, no ale też jego koledzy mu niespecjalnie pomagali, że tak to, że tak to ujmę. Kolejny mecz też e, ciekawy w, w kontekście właśnie e, tabeli i tego wszystkiego, to Wisła Płock Raków Częstochowa. Wiadomo, Wisła Płock lider Ekstraklasy i dalej, powiem wam, jest to niezmienione. A Raków, no wiadomo, z nowym trenerem. Jak wyglądała gra Wisły Płock? Uważam bardzo dobrze. Pomimo tego, że nawet jak Raków gdzieś tam prowadził grę i tak dalej, no to Wisła Płock potrafiła sobie tę sytuację wypracowywać. No i strzeliła dwie, dwie bramki.
W pierwszej połowie myślę, że no strzeliła w pierwszej połowie, ale przede wszystkim w drugiej połowie tych sytuacji Wisła Płock tworzyła już zdecydowanie więcej niż w tym, tym, tych pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Nie, ale, ale przede wszystkim myślę taka konsekwencja w graniu, stabilność, jakby nie było jakichś takich błędów w defensywie. W Rakowie jeszcze troszeczkę to widać, że nie ma tych automatyzmów. Natomiast, natomiast muszę wam powiedzieć, muszę wam powiedzieć tak, że, że, że to był taki, myślę, że Raków musi faktycznie gdzieś tam się jeszcze zgrać ze sobą i, i gdzieś tam może jeszcze nie do końca to, co chciałby, żeby trener grał, znaczy to, to, to co sobie trener by życzył, no jeszcze zawodnicy nie są w stanie z tego zrealizować. No był, był gol kontaktowy, natomiast no, no troszeczkę były te sytuacje Rakowa, natomiast mam wrażenie, że troszeczkę brakowało tego wykończenia, tej takiej e, chłodnej głowy. Wiśle Płock no to funkcjonowało na bardzo wysokim poziomie, choć prawda jest też taka, że Wisła Płock też troszkę tych sytuacji nie wykorzystała, natomiast myślę, że w tym meczu odrobinie, odrobinę oni lepiej się zaprezentowali. No i oczywiście mecz Legii Warszawa, Korony Kielce. Słuchajcie, zwycięstwo, czy sensacyjne Korony Kielce? No biorąc pod uwagę formę z jesieni, no to nie sensacyjne, prawda, bo Legia często przegrywała swoje spotkania, natomiast Natomiast no, wszyscy liczyli, przynajmniej, przynajmniej fani Legii Warszawa, że będzie inaczej, że teraz przyszedł Marek Papszun i tutaj los się odmieni, że, Wisł-, że Legia będzie windować do góry w tabeli. Tak się ostatecznie nie, nie dzieje. Mecz bardzo słaby w wykonaniu legionistów. Tu co do tego myślę, że nie mamy wątpliwości. Brawo oczywiście dla Korony, bo na Łazie-, na Łazienkowskiej zdobyć trzy punkty to zawsze nie jest duże wydarzenie i na pewno dla takiego klubu, jakim jest Korona, Korona Kielce. Cieszy, że, że Super Mario, czyli Mariusz Stępiński strzelił, strzelił bramkę, która dała zwycięstwo właśnie, właśnie Koronie. Także, także, także tutaj taki miły, miły obrazek w związku, w związku z tym. A co do, co do samej Legii, no myślę, że, że nie zasłużyli nawet na remis. Myślę, że to jest bardzo duża kompromitacja, ale wiecie, mecz możesz przegrać, oczywiście jest rozwścieczenie kibiców, natomiast myślę, że tłumaczenie Bartosza Kapustki jest jeszcze bardziej śmieszne, ponieważ no, mówi w wywiadzie z, z dziennikarzem Canal Plus, mówi w ten sposób: musimy się otrząsnąć. No i właśnie dziennikarz mówi takie słowa, które były bardzo treściwe i bardzo, ale może to nie jest kwestia tam głowy, tylko może kwestia umiejętności, których najwidoczniej może wam brakuje. I myślę, że wtedy Bartosz Kapustka nie do końca wiedział, co powiedzieć w tej, w tej danej sytuacji. I myślę, że chyba to jest słowo klucz. To jest chyba słowo klucz na dzień dzisiejszy, że, że właśnie że Legia, no brakuje im tych umiejętności. Jeśli Rajović, okej, ktoś powie, że no wyczuł go bramkarz, tak? Tylko no, też nie wykonuje tych rzutów karnych najwspanialej na świecie. Ale nawet już nawet nie o to chodzi. Mi wydaje się po prostu, że tam nie do końca też, no bo zaraz przyjdzie, wyjdzie, no jeszcze brakuje tych automatyzmów, tego wszystkiego i tak dalej, i tak dalej. Tylko jeżeli mi ktoś wychodzi zawodnik, no musimy się otrząsnąć i ktoś mówi, że to jest problem w naszych głowach, no sorry, no dla mnie to jest, jak to mówił niegdyś Mateusz Borek, wiecie, grafomania mikrofonu, no. Nie możesz, po, po prostu trzeba powiedzieć wprost, powiedzieć, że słuchajcie, zagraliśmy słabe spotkanie, jesteśmy dziadami i tyle, no. Może nie, że jesteśmy dziadami, ale że po prostu gdzieś tam jest problem piłkarskich umiejętności, a nie, a nie szukanie za przeproszeniem, że, że my nie wierzymy w siebie, zaraz, wiesz, no to, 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 to coś się nie zgadza. Yy, wiesz, ktoś może mieć problem, nie wiem, z presją czy z czymś takim, jeśli zarabia ktoś dwa, trzy, trzy tysiące złotych, a nie to zarabia naprawdę bardzo dobre pieniądze, jeśli chodzi nie o kwestię mm, polskiej ligi, ale jeśli chodzi w ogóle o kwestię globalną, europejską, bo, bo jakbyście sobie popytali niektóre ligi, które są nawet uważane za podobną do naszych, nie, to tam na takie zarobki nikt nie może, no może nikt nie może, ale wiele klubów nie może liczyć, wielu zawodników nie może liczyć, a tutaj te zarobki mm, są. Także no to też mnie tak trochę denerwuje i takie usprawiedliwianie tego, że my jesteśmy biedni, bo, bo tam coś tam w głowie nie styka, to trochę jest nie, moim skromnym zdaniem niepoważne. No i co? No i myślę, że też jakby oczekiwania były zbyt wielkie. Tak, tak ja to widzę, że, że oczekiwania były zbyt wielkie z racji takiej, że mm, sądzę, po prostu sądzę, że mm, jakby, no ja sądziłem, że okej, może, może było takie moje przeświadczenie, że raczej Legia wygra ten, ten pierwszy mecz, albo przynajmniej nie zdobędzie jeden punkt, że raczej będą przepychać te mecze, nie? I że z biegiem czasu tam Marek Papszun będzie, będzie wprowadzał e, jakby swoje metody i to będzie zacznie to działać. Natomiast mm, też pomyślałem sobie po tym meczu taką jedną rzecz, że w sumie niewiele się zmieniło względem tego. Ta kadra też nie, nie jest jakoś inna. E, zasadniczo jest ta sama kadra, którą, którą miał poprzedni trener, więc tu gdzieś widzę też problem, nie? Że, że jakby też nie, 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 podczas tej przerwy nie wyciągnięto wniosków, ej, ściągnijmy kogoś jakościowego, który pomoże nam w tym, by, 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 by już nawet nie, nie, nie mówimy tutaj o walce o jakieś tam cele i tak dalej, tylko walce o, o przyzwoite miejsce, bo w tej chwili no, Legia na przyzwoitym miejscu nie jest w żadnym wypadku. A propos miejsc, to właśnie może warto sobie tą tabelę tutaj przypomnieć. Wisła Płock, która wygrała swój mecz, Dalej jest liderem, ma trzydzieści trzy punkty. Taka sama sytuacja nastąpiła w meczu Górnik Zabrze, Piast Gliwice. Górnik również wygrał swoje spotkanie, trzydzieści trzy punkty również na ich koncie. Trzecie miejsce należy do Jagiellonii Białystok, która ma trzydzieści dwa punkty. O tym meczu wspominaliśmy. Cracovia wygrała mecz z Termalicą, trzydzieści punktów, miejsce czwarte, piąty Raków, to jest czołowa piątka. Korona, która wygrała z Legią, jest na miejscu siódmym w tej chwili, więc myślę, że Korona może być zadowolona z miejsca. No, na pewno miejsca, które są poniżej. To Lech Poznań, tak, bo dwudziesta szósta pozycja, dwudziesta szósta pozycja, dziewiąta pozycja, dwadzieścia sześć punktów, nie jest to dobry wynik. Trzeba też powiedzieć, że G K S Katowice wygrał swoje spotkanie z Zagłębiem Lubin, więc oni się jak najbardziej podnieśli. I tutaj, i tutaj trzeba powiedzieć, że, że tutaj no, <laughs> jest dużo lepsza sytuacja niż sytuacja Legii, no bo biorąc pod uwagę sytuację G K S-u, który jest w tej chwili dwunasty, a Legia jest na miejscu siedemnastym, która ma dziewiętnaście punktów, a G K S ma dwadzieścia trzy, no to wydaje mi się, że jeśli G K S faktycznie jeszcze kilka spotkań wygra, no to będzie to super sytuacja przede wszystkim dla, dla G K S-u i myślę, że Legia no, musi się spiąć, ale tak samo spiąć się musi Widzew Łódź, który ma punktów dwadzieścia, Bruk-Bet punktów dziewiętnaście, tak samo właśnie jak Legia, więc tutaj wiadomo, Piast też jest w takiej sytuacji zagrożonej, Arka również, Pogoń Szczecin, gdzie no ładowane są niesamowite pieniądze, ale nie, niestety nie do końca się to przekłada na aktualną formę. Jeśli chodzi o mm, na ten moment najlepszych strzelców, no to trzeba oczywiście Tomasz Bobcek, czternaście goli, Lechia Gdańsk, Karol Czubak jedenaście bramek, także tutaj i oczywiście zawodnik Rakowa dziesięć bramek, Jonathan Braut Brunes. Jeśli chodzi o asysty, to jest zawodnik Ameyaw, czyli, czyli Raków, Bartosz Nowak i Camilo Mena z Lechii Gdańsk. Także tak prezentują się statystyki tego sezonu i tak, taka była ta kolejka. E, także, także no taka była, taka była ta kolejka. E, czy wspaniała, to, to może nie, natomiast było kilka fajnych takich mm, no fajnych spotkań. Myślę, że takie spotkania, które mi się podobały, to na pewno Motor Pogoń. Na pewno myślę, że ciekawym meczem też Lech Poznań Lechia, bo gra Lechii naprawdę bardzo mi się podobała. No i myślę, że mimo wszystko postawa Korony w tym meczu z Legią również warto tutaj docenić. Także, także tak. No i oczywiście Jagiellonia Widzew, no też, też myślę, że ta Jagiellonia też pokazała po prostu klasę piłkarską. A ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych tego typu podsumowaniach. Także dzięki jeszcze raz. Piona.